Dzień dobry Państwu. Witam na konferencji prasowej dotyczącej rozwoju grupy Orlen w obszarze biopaliw i biokomponentów. W imieniu pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu Orlen, witam serdecznie pana Marcina Reja, prezesa zarządu Orlen Południe. Witam pana Jacka Szemplińskiego, prezesa zarządu A B Industry. Pana Przemysława Palonkę, prezesa Orlen Oil. Witam obecnych parlamentarzystów i senatorów. Witam przedstawicieli samorządu, panią Iwonę Gibas, członka zarządu województwa małopolskiego, pana Jarosława Okoczuka, burmistrza Trzebini. Witam pana Łukasza Słoniowskiego, wiceprezesa Krakowskiego Parku Technologicznego. Witam pracowników grupy Orlen, zaangażowanych ekspertów, media, naszych obserwatorów w mediach społecznościowych. Dzień dobry Państwu. Zapraszam na scenę pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu Orlen. Panie prezesie, bardzo proszę.
Pani Marszałek, Panie Senatorze, Panie i Panowie Parlamentarzyści, Szanowny Zarządzie Orlen Południe, zaproszeni goście, pracownicy, szanowne media. Rozwój firm jest rzeczą bardzo ważną. Rozwój firm, inwestycje wzmacniają naszą gospodarkę. Nie ma silnej firmy, nie ma silnego państwa, nie ma silnej gospodarki, jeżeli nie będziemy inwestować. Inwestować w nowe technologie, inwestować w przyszłość, inwestować tak naprawdę w następne pokolenia.
W gospodarce, w biznesie, w przemyśle nie ma nic, co byłoby na stałe. Zmieniają się technologie, zmieniają się trendy, zmieniają się uwarunkowania klienta. Świat idzie do przodu. I tylko tak możemy zapewnić stabilność miejsc pracy, stabilność miejsc pracy, nowoczesną, innowacyjną gospodarką przy dużym procesie inwestycyjnym. Proszę Państwa, mówię to z przekonania, z racji tego, że widzę, ile firm technologicznych zatrudniamy do potężnego procesu inwestycyjnego. Procesu inwestycyjnego, którego nigdy Orlen do tej pory nie widział. Widzimy to doskonale w Orlenie, ponieważ w tym roku inwestycje w bezpieczeństwo, w biznes, tylko w tym roku to jest trzydzieści sześć miliardów złotych. To pokazuje rynek pracy, to pokazuje nasze mocne zaangażowanie w stabilizację i to pokazuje budowanie kompetencji polskich firm, polskich firm, które mają odpowiednie referencje, by startować w całej Unii Europejskiej i nie tylko, mając to doświadczenie, które nabierają tu na polskim rynku. Po to głównie były potrzebne procesy fuzji, procesy inne, które przeprowadzamy. Ale to nie wszystko. Również poprzez procesy inwestycyjne jesteśmy największym płatnikiem C I T u w Polsce. Również poprzez daniny, podatki, zarówno do państwa, jak i z samorządu odprowadziliśmy przez pierwsze półrocze trzydzieści sześć i pół miliarda złotych danin. To jest potężny zastrzyk do budżetu państwa, ale szczególnie to jest również potężny zastrzyk do samorządów, które mogą się rozwijać. I również nie tylko rozwijamy Orlen jako Płock, ale rozwijamy też regiony Polski, tam gdzie mamy swoje aktywa. I jedną z takich firm jest Orlen Południe. Firma, która bardzo dynamicznie się rozwija. Niedawno, dwa tygodnie temu byliśmy w Kętrzynie, gdzie firma dokonuje bardzo dużego procesu inwestycyjnego, procesu, który będzie stabilizował cenę, choćby nawet rzepaku, gdzie będziemy produkować olej rzepakowy, który później pójdzie na biododatki, na biodiesel. To jest duża inwestycja, ale konieczna inwestycja, bo cały czas będzie rosnął poziom biododatków w naszych paliwach. To jest z punktu widzenia strategii dla rolnictwa bardzo ważne, ale też z punktu widzenia stabilizacji cen jest bardzo istotne, byśmy mieli stabilny wsad w postaci biododatków.
Dziś, proszę Państwa, jesteśmy w Trzebini. Dziś następna inwestycja, która jest skończona. Dziś uruchamiamy tu produkcję biodiesla drugiej generacji, ponad dwadzieścia pięć tysięcy ton. Inwestycja bardzo szybko wykonana. Koszt inwestycji sto trzydzieści milionów. Ta rafineria zmienia swoje przeznaczenie. Jak doskonale sobie Państwo zdajecie sprawę, rafineria, która ma mały przerób ropy, nie będzie nigdy stabilna. Ona bardzo szybko musi się przekształcać w biorafinerię. W rafinerię, która będzie produkować nowoczesną chemię, nowoczesne dodatki, nowoczesne dodatki i różne substancje do chemii. Dziś ta rafineria zwiększa produkcję biodiesla do trzystu tysięcy ton. To jest, to był bardzo duży proces inwestycyjny, o którym za chwilkę dalej powiem. Jest to jedna z wielu inwestycji, które były tu przeprowadzone. W tym roku przeprowadzamy tu jedenaście inwestycji. Nie tylko tu, bo również i w rafinerii Jedlicze. Od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego pięćdziesiąt sześć inwestycji, których realizujemy. Jedne z ważniejszych inwestycji, które tu zostały ukończone, to jest zielony glikol, który służy zarówno branży spożywczej, jak i w innych branżach rolniczych, jako dodatki również do różnych branż, różnych firm farmaceutycznych. Ale również to kwas mlekowy, który tu produkujemy, ale również pierwszy w Polsce hub wodorowy, który otworzyliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku. To jest połączone oczywiście z komunikacją związaną z komunikacją zbiorową. Mamy umowy z miastami, gdzie dostarczamy właśnie ten wodór do komunikacji miejskiej. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego zainwestowaliśmy w to, w ten zakład dwa miliardy złotych. dwa miliardy złotych. W tym roku sześćset ponad milionów złotych. W naszej strategii do dwa tysiące trzydziestego roku jest to kwota dziewięciu miliardów złotych. Nie zawsze było to możliwe. I musimy Przypomnieć Państwu historię, nieodległo. To nie było pięćdziesiąt lat temu, sześćdziesiąt, tylko parę lat temu. Tytaniczna walka związków o przetrwanie tej firmy. Potężne problemy. Plan zamknięcia tej rafinerii w Jedliczach w dwa tysiące piętnastym roku. Podzielenie tej rafinerii, ten sam los rafinerii tu i w Jedliczach stałby się co w rafinerii w Jaśle. Jak nie wierzycie mi Państwo, zobaczcie, jak funkcjonuje rafineria w Jaśle. Nie funkcjonuje. Nie funkcjonuje. Jeżeli chodzi o inwestycje dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego, rozkładały się dwanaście milionów rocznie. dwanaście milionów złotych. Proszę Państwa, to nie wystarczyło nawet na odtworzenie czegokolwiek. Ta firma sama by się zamknęła, tak naprawdę. Dziś w jeden rok potrafimy tu zainwestować sześćset milionów, do tej pory dwa miliardy. Potrafimy utrzymać miejsce pracy. Potrafiliśmy również ze stroną społeczną prowadzić dialog i negocjacje. Podpisaliśmy umowę z stroną społeczną. Dziś nie ma takich problemów. Mogę z tego miejsca powiedzieć, że uratowaliśmy ponad siedemset miejsc pracy. I to są fakty. A jeżeli w ogóle mówimy o Orlenie, o historii Orlenu i o rozwoju Orlenu, to Orlen jest siłą napędową polskiej gospodarki i taką siłą będzie. Jeżeli Państwo mi nie wierzycie, to odsyłam Państwa do raportów, które są prawdziwe. Orlen, cała grupa Orlen na inwestycje przez osiem lat od dwa tysiące ósmego roku do dwa tysiące piętnastego roku przez osiem lat przeznaczył dwadzieścia cztery miliardy złotych. Przez osiem lat. Powiem Państwu, to nie wystarczyłoby Orlen utrzymać. To nie wystarczyłoby regenerować park, który mamy, by odtwarzać te wszystkie instalacje. Tak naprawdę Orlen technologicznie się staczał przez te wszystkie lata. Odsyłam jeszcze raz Państwa do raportów giełdowych, które mamy prawo składać i proszę sobie to przeanalizować. Dziś ten Orlen nie miał szansy, by mógł tak funkcjonować, jeżeli nie byłoby pewnej zmiany. Nie byłoby takiej szansy funkcjonowania. Nie moglibyśmy przerabiać ropy tak intensywnie, zwiększać produkcję na instalacjach, które liczyły czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt lat. W ślad za tym byłoby zagrożone bezpieczeństwo państwa. My w ciągu jednego roku w koncern inwestujemy trzydzieści sześć miliardów. osiem lat do roku. Proszę sobie. No, niektórzy powiedzą, połączyliście się z P G N I G-iem, przejęliście, przejęliście Lotos. Tak, możecie tak mówić. Ale nawet gdybyśmy tego nie przejęli, to inwestycje w Orlenie w tym roku miały być z rzędu dwudziestu pięciu miliardów złotych. To i tak zdecydowanie większe niż w ciągu ośmiu lat.
I jeszcze raz podkreślam, ta rafineria będzie się rozwijać, ta rafineria będzie częścią grupy. Również siła grupy to siła spółek, które są rozmieszczone w Polsce. To nie jest tylko siła, to jest również logistyka, to jest również rynek pracy proporcjonalnie rozmieszczony. Nie możemy całej branży przemysłu skupiać tylko w jednym miejscu. Każdy region ma być pewną częścią uzupełnienia. To zależy od specyfiki każdego regionu, jaka ona jest. Możemy różne rzeczy mówić. Możemy w tym całym niejednokrotnie chaosie informacyjnym, dezinformacjach wszystkich porównać sobie ceny, porównać sobie rynek europejski, porównać sobie inwestycje, porównać sobie zatrudnienie, porównać sobie spokój społeczny, który mamy w całej grupie i zobaczyć na wszystko, co do tej pory dokonał Orlen dla biznesu przede wszystkim, ale tego nie da się, proszę Państwa, oderwać od bezpieczeństwa paliwowo-energetycznego państwa. Przeszliśmy sprawdzian w kowidzie, przeszliśmy sprawdzian nie tylko w kowidzie, jak i również w czasie agresji na Ukrainę, ponieważ jesteśmy dużym, integralnym, silnym koncernem, a nie podzielonym, sprywatyzowanym, zmniejszonym koncernem, który nie ma wydajności i który nie może inwestować, tylko przeznacza tylko środki na płynność. Te czasy uważam, że przeszły do historii. Ten koncern ma potężny potencjał do rozwoju, w ślad za tym do rozwoju polskiej gospodarki. Jak rozmawiam z innymi przedstawicielami państw ościennych, w których mamy interesy, również chcą w taki sposób przeprowadzać swoją transformację. Chcą w ten sposób również łączyć spółki, które są połączone i z gazem, i z ropą, i generalnie z energetyką. To już kraje inne już dawno miały ten proces tak naprawdę za sobą. Chciałem z tego miejsca wszystkim podziękować, bo to jest duży wysiłek lokalnego samorządu, to jest duży wysiłek tego większego samorządu, sejmiku, to jest duży wysiłek parlamentarzystów, ale również jeżeli chodzi o zakres bio, to jest też duży wysiłek pana ministra Telusa, z którym niejednokrotnie mam kontakt, rozmawiamy w tym zakresie. Ważne jest, by rolnictwo również włączyć w biznes. Nowoczesne rolnictwo to nie tylko, proszę państwa, kwestia spożywcza, ona jest najważniejsza dla bezpieczeństwa, ale to też może być kwestia w zakresie biododatków i stabilizacji tych cen. To jest nasza przyszłość tak naprawdę. Nowe technologie, nowe bio stanowią dalszą naszą przyszłość społeczeństwa i wielu gałęzi gospodarki.
Bardzo dziękuję za tak dużą obecność na dzisiejszej konferencji, na dzisiejszym otwarciu kolejnej inwestycji. Orlen praktycznie co tydzień otwiera jakąś inwestycję, nie zależy od kalendarza. Albo prowadzimy jakieś procesy mniejsze, większe akwizycji, albo co tydzień gdzieś otwieramy jakąś inwestycję. To świadczy, że nasza strategia to nie jest gadanina, ale realny proces inwestycyjny w modernizację Orlenu i naszego ukochanego kraju. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Zapraszam na scenę pana Jacka Szemplińskiego, prezesa zarządu A B Industry. Panie prezesie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo parlamentarzyści, Panowie prezesowie, Pani prezes, Szanowni Państwo. Jechałem dzisiaj tutaj na, do Trzebini. Zatrzymałem się na stacji oczywiście Orlen. Ale nie zrobiłem tego tylko dlatego, że tak wypada, chociaż wspieram, kupując produkty naszych klientów. Natomiast zatrzymałem się na stacji Orlen dlatego, że po prostu lubię tę stację. Jest profesjonalnie przygotowana, jest dobre paliwo, miła obsługa, ale chciałem się podzielić, jak byłem na tej stacji benzynowej, obok mnie płacił za paliwo też pewna, pewien mężczyzna i na koniec powiedział: i bardzo Państwu dziękuję i wszystkiego dobrego, jestem bardzo zadowolony. I wyszedł. I tak sobie pomyślałem, tak właśnie działa Orlen, że nie tylko profesjonalnie, nie tylko z, z takim rozmachem, o którym tutaj pan prezes mówił, ale, mówi, ale robi też po prostu dla ludzi rzeczy takie przyziemne, dobre. I to jest, to jest naprawdę niezwykłe. Ja chciałbym powiedzieć, jak wyglądała realizacja tutaj w tym zakładzie. Ta realizacja tej inwestycji, która, tak jak pan prezes powiedział, to była znacząca, duża inwestycja, która wprowadza nowy produkt na rynek, która umożliwia realizację pewnej strategii Orlenu, przeistaczanie się też Orlenu z produkcji paliw z kopalnych źródeł na biopaliwa. Ta inwestycja idealnie się wpisuje, ale za tą inwestycją szły konkretne działania. Działania, które musiały być przekute w działania inżynieryjne, w działania organizacyjne. No i jak to wyglądało we współpracy z Orlenem? Bo pan prezes mówił globalnie, jak wygląda Orlen, globalnie, jak wygląda polityka. Natomiast jak wygląda takie zwykłe działanie operacyjne? Można byłoby powiedzieć, że Orlen to tak duża firma, że wykonawcy mogą być dobierani dowolnie. Można z tymi wykonawcami zrobić wszystko. Natomiast my czuliśmy się wyróżnieni. Wyróżnieni tym, że możemy realizować inwestycje dla Polski, że możemy inwestycje realizować też we współpracy z Orlenem, ale też to jest dla nas zwykła taka możliwość do tego, aby rodziny naszych pracowników też miały co jeść, żyły godnie. No i satysfakcja też dla moich inżynierów, że Polacy potrafią zrobić naprawdę na światowym poziomie inwestycje. Chciałbym też powiedzieć, jak przebiegała ta inwestycja. Było tutaj ponad dwieście ludzi. Byli to spawacze, monterzy, elektrycy, automatycy, programiści. dwieście ludzi, którzy pracowali razem z ogromnymi maszynami na wysokości. Nie było ani jednego wypadku. To jest oczywiście nie, nie tylko zasługa nasza jako A B Industry, ale też zasługa Orlenu, bo praca była naprawdę partnerska. I tutaj chciałbym szczególnie podziękować całemu zespołowi Orlenu, inspektorów, ale też wszystkim osobom, które były zaangażowane, zwłaszcza pani Magdzie, która prowadziła cały ten zespół, całą tę inwestycję, za to, że traktowali nas w sposób naprawdę partnerski. I z wypowiedzi pana prezesa można było wywnioskować, że Orlen jest naprawdę liderem w rynku i tak jest. Że jest bardzo mocną firmą i tak jest. I my oczywiście nie mieliśmy łatwo, <laughs> no bo inwestycja była wymagająca. Inwestycja była naprawdę pod względem technicznym bardzo nowatorska. Trzeba było naprawdę bardzo dużego wysiłku wspólnego, żeby to przeprowadzić. Ale Orlen pokazał partnerstwo w tej współpracy, że nas jako firmę wykonawczą potraktował w sposób naprawdę partnerski. My rozwiązywaliśmy wspólnie problemy. My nie byliśmy w żaden sposób gnębieni czy, czy przymuszani. To, to było naprawdę bardzo, bardzo partnerskie podejście i wszyscy, z, zarówno ze strony Orlenu, jak i e, inżynierowie z mojej firmy byli zdecydowani do tego, żeby rozwiązywać problemy e, najszybciej, jak to jest możliwe i w sposób najbardziej korzystny dla Orlenu i dla całej tej inwestycji. I to jest niezwykłe. To jest naprawdę niezwykłe, że tak ogromna firma potrafi w taki sposób pracować i za to bardzo serdecznie dziękuję całemu zespołowi, który był zaangażowany w budowę tej nowej fabryki i też panom prezesom, którzy dają przykład, Jak powinno się właśnie prowadzić, jak powinno się podchodzić do, do, w jaki partnerski sposób powinno się podchodzić. Także bardzo serdecznie dziękuję. No i życzę dalszych realizacji z takim sukcesem i z takim entuzjazmem jak do tej pory. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Szanowni Państwo, na tym kończymy dzisiejszą konferencję. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.